Zapraszam do wysłuchania kobiecych rozmów realizowanych przez Fundację WIEŚWIEJAK w ramach projektu Kobiety mają głos, sfinansowanego ze środków Samorządu Województwa Mazowieckiego. W dzisiejszym odcinku goszczą u mnie wyjątkowe kobiety, kobiety Koszajca, kobiety, na które zawsze mogę liczyć, które wspierają mnie w tej działalności w Fundacji WIEŚWIEJAK. No i właśnie dzisiaj są ze mną Agnieszka Boniecka, Marianna Pękala,
Miło mi, witam.
Dobry.
Teresa Tyniec i Bożena Łukawska.
Dzień dobry.
Witam.
No i właśnie, moje drogie, tak pomyślałam sobie, tworząc te podcasty Kobiety mają głos, żeby właśnie wybrzmiał ten głos takich działaczek lokalnych, takich wolontariuszek, takich sąsiadek, które nie przechodzą obojętnie jakoś wobec, nie wiem, trudności innych sąsiadów, czy jakichś innych wyzwań, które stoją w takiej wiejskiej społeczności. Bywa różnie. No i właśnie wy jesteście takie, wy jesteście bardzo aktywne. I jakbyście mogły powiedzieć, trochę przybliżyć słuchaczkom i słuchaczom, kiedy to się zaczęło, kiedy się zaczęła wasza przygoda w tej działalności lokalnej, kiedy wyszłyście z domu, żeby zrobić coś więcej. Zapraszam.
No to ja powiem, że to tak zaczęło się, myślę, że to już 10 lat trwa. Zaczęło się od Koszajeckiego Garażu Babskiego. Właśnie jak to powstał ten Koszajecki Garaż Babski, zaczęły się właśnie takie aktywności, zaczęliśmy tworzyć taki mały teatr, tak, sztuki teatralne wystawiać i to była taka radość wewnętrzna, że my tak spotykamy się tak w garażu, w piwnicy, na początku to w piwnicy, w bloku, tak? I tam właśnie były te próby. Później tworzyliśmy sami takie stroje nasze, tak?
Mhm.
Przygotowywaliśmy wszystko. I te spotkania były takie krzepiące, takie budujące, że możemy coś sami stworzyć.
Mhm.
Tak, było nas na początku niewiele, tak? Niewiele osób, dopiero później zaczęli dochodzić, tak? Tworzyliśmy. No i to właśnie od tego się zaczęło.
Mhm.
To ja tak pamiętam.
U ciebie tak się zaczęło, a jak u was?
Tak.
Kiedy wy się przyłączyłyście?
Ja generalnie nie, można powiedzieć, że niedawno się do Koszajca sprowadziłam, bo dopiero 20 lat.
Mhm.
Ale Dzięki temu, że zaczęło działać KGB, czyli Koszajecki Garaż Babski, ja poznałam po prostu ludzi na wsi. No ponieważ pracowałam gdzie indziej, więc w Koszajcu tylko nocowałam, ale odkąd KGB powstało, przestałam tylko nocować, a weszłam jak gdyby w wieś.
Mhm.
I tak jak już Bożenka powiedziała, właśnie te pierwsze spotkania i w garażu, i w tej piwnicy były takie radosne, takie no życzliwe.
Mhm. Pierwsza.
Wszyscy ludzie, którzy tam przychodzili, no po prostu i mężczyźni, i dzieci, i kobiety, wszyscy.
Mhm.
A już ten teatr, o którym Bożenka mówiła, no to naprawdę wspomnienie niesamowite.
Mhm.
No i tak to się po prostu zaczęło i coraz dalej, coraz dalej. Później Ania miała inne pomysły, a my za nią szłyśmy, szłyśmy, aż doszłyśmy do tego, że już...
Tak.
Aż tutaj dzisiaj.
Tak.
Ja troszeczkę później dołączyłam, znaczy chyba 10 lat temu, ale też właśnie zapoznałam Bożenkę, Marysię, tutaj koleżanki, bo tak wspaniale też tak, i takie te fajne spotkania były, więc różnego rodzaju i w zielonym zakątku właśnie te spotkania i były i tańce, i piosenki, i ogniska jakieś tam, kiełbaski czasem, jak na zakończenie, no super.
Tereska? Mhm. No tak, bo ty się też przeprowadziłaś stosunkowo niedawno. Mhm. Mhm.
I poza tym jeszcze jakieś tam wspólne wyjazdy, później żeśmy się zaprzyjaźniły do kina, do teatru, no
Tak.
Mhm.
bardzo fajnie. Także ja sobie bardzo cenię.
A ty, Agnieszka,
Cenię sobie tą przyjaźń.
No i to znaczy ja sobie przypominam, że najpierw byłam obserwatorem więcej w Koszajeckim Garażu Babskim, to tak więcej z boku i obserwatorem, ale dziewczyny mnie tu wkręciły trochę i tak spodobało mi się.
przypominasz sobie taki moment? Aha.
I to jest piękne, że spotykając się możemy coś robić dla innych. Nie tylko dla siebie, tylko właśnie dla innych. I w sumie to jest bezinteresowne. I to daje nam radość, radość właśnie z tego, że możemy być razem, coś wspólnie tworzyć.
Mhm.
Ja ogólnie to jest dla mnie po prostu coś wspaniałego, ta fundacja i samo to, że na przykład spotykamy się w zakątku, popielić czy tam coś uprzątnąć z dziewczynami na godzinkę, na pół nawet.
Mhm. No właśnie. No właśnie, Agnieszka, bo spotykacie się w zielonym zakątku, żeby popielić, ale przecież wy macie swoje ogródki i wy macie mnóstwo roboty, to po co przychodzicie
Tak, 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 mamy, tak.
Czasem zmęczone, my czasem zmęczone takie, <laughs>
jeszcze do tego <laughs> zielonego zakątku?
Po prostu dbamy o to dobro wspólne, to co stworzyliśmy, tak.
już nie mam siły, ale idziemy i później jakoś tak ta chęć jest inna taka, bo mamy coś tam do zrobienia, żeby to wyglądało ładnie, bo tam sporo osób przyjeżdża, więc no dbamy o to.
Mhm.
Jakoś dajemy radę.
Tak.
Mhm.
Prawda?
No.
<laughs> My mówimy zawsze, damy radę.
Poza tym
Damy radę. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek.
<laughs> Jeszcze kawałek.
my to zakładałyśmy, my sadziłyśmy, no No to trzeba o to dbać po prostu.
Mhm. Czujecie się za to odpowiedzialni.
Bardzo.
Tak.
No ostatnio robiłyśmy, co robiłyśmy? Co sadziłyśmy? Czosnki, tak?
Tak, tak, tak.
Tak.
No, możemy się pochwalić.
Krąg czosnkowy.
No.
No właśnie, co powstanie?
No co powstanie, dziewczyny? Podpowiedzcie.
No właśnie taki krąg czosnkowy, który będzie no, taki zdrowotny,
<laughs> Tak.
Dla
takie
Zdrowotne, tak.
zdrowia, tak.
miejsce naprawdę fajne, że można będzie pooddychać takim, no, takim
Czosnkowym,
Tak, naturą.
dobrem, bo to naprawdę jest tak, taka
Samo zdrowie, nie?
bo czosnek to samo zdrowie.
inhalacja, tak, tak, no samo zdrowie.
Mhm.
Więc były te czosnki ozdobne, był czosnek niedźwiedzi sadzony, więc tam przeróżne czosnki sadziliśmy.
No jeszcze mamy hotel dla pszczół, to też jest bardzo ważne.
Nasze dzieło.
No oczywiście, tak.
Tak, tak.
Tak. My wszystko robimy dla zdrowia, na świeżym powietrzu się spotykamy. Robimy też gry wiejskie też fajne, prawda? Jakieś...
Tak, poza tym dużo osób przyjeżdża do nas.
Co? Tak, tak, tak.
Jak są jakieś takie imprezy, to bardzo dużo osób przyjeżdża.
Z innych miejscowości.
Także naprawdę to super.
Tak.
Dla dzieci szczególnie, tak.
Mhm. I to jest dla Was ważne, że
Tak,
Bardzo ważne.
przyjeżdżają inne osoby,
oczywiście.
Tak.
że podziwiają te dokonania, tak?
Zawsze nam się udaje za nią.
Zawsze.
Tak.
Tak. I nie jesteśmy herbaci, tak?
Tak, jest, tak, tak.
Tylko się otwieramy na
Tak, bardzo nas to cieszy.
O.
ludzi. Tak, otwieramy
Tak.
Jeszcze muszę powiedzieć, że pomimo tak dużej
się.
Dużej różnicy.
różnicy wieku, naprawdę jesteśmy w stanie się dogadać.
Wiek.
Wszystkim.
A gdzie ty widzisz, Agnieszko, tą różnicę wieku?
I
Jeszcze tą dużą.
wielką. Z całym szacunkiem.
Ale dajemy radę, ale dajemy radę.
Ale ja też już nie jestem młoda. Nie, nie, ale słuchajcie, to tak pół żartem, prawda?
Mhm. Tak, no wy dzisiaj reprezentujecie tę grupę, ponieważ no, na co dzień właśnie w tych działaniach fundacyjnych jest zdecydowanie więcej osób i są to osoby tak naprawdę od przedszkolaka po seniora i zarówno są kobiety, jak i są mężczyźni, więc tak, no ale jesteśmy taką, tworzymy taką grupę no tak, bardzo, bardzo zróżnicowaną, tak,
Tak, tak, tak. Tak. Dokładnie. I dzieci. Tak, no. Tak,
Tak, tak.
że potrafimy się pięknie różnić.
tak.
A jakbyście tak myślały o tym, o jakimś takim największym sukcesie, w takim, nie wiem, swoim, w tym, co zrobiłyście, albo w jakiejś zmianie, która w was zaszła, jakiś taki, tak myślicie sobie o tym, że to się wydarzyło i to może być właśnie jakiś tam, no, jeden to może być aspekt sukcesu, że ja czegoś dokonałam, ja coś zrobiłam i właśnie jakiejś takiej zmiany, może zmiany w środowisku lokalnym, ale też takiej waszej, osobistej. Czy byłybyście gotowe podzielić się jakimś takim swoim kawałkiem, że co takiego szczególnego te działania wam takiego dały, że no, gdzieś tam poruszyło w środku?
Mhm. No to ja myślę, że dla mnie osobiście to jest, ale to jest tak właśnie z głębi serca, no.
Mhm. Czyli prawdziwie, to najważniejsze, Agnieszka.
Tak, ja jestem zawsze szczera.
Mhm.
<laughs>
No i co to jest takiego?
Tak, ten sukces polega na tym, że Czuję tak wewnętrznie też, że mogę coś zrobić dla innych, bo ja kocham robić coś dla innych.
Mhm.
Tak, także no cokolwiek. To czasami to nie są jakieś duże rzeczy, bo
Mhm.
bezinteresownie po prostu.
Okej.
Tak, pomimo swoich tam spraw, różnych trudności, czasami to, ale dajemy radę, daję radę po prostu.
Ale czujesz się też potrzebna, że to też o to chodzi.
Tak, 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 tak.
Mhm.
Też właśnie, też czuję się potrzebna, może i doceniona, zauważona, o, w ten sposób, tak, bo tak to takie jesteśmy czasami kury domowe w domu nieraz, które tylko przychodzą, pracują, sprzątają i tak dalej.
Mhm. Okej. Mhm. Mhm.
A tak mamy swoje wyjścia, tak, tak.
A to jest ta przestrzeń. Mhm.
No i jest czym oddychać, jest z kim się spotkać, z kimś porozmawiać i w ogóle powiem tak, dla mnie ta fundacja to ładuje akumulatory.
Okej. Mhm. Mhm.
To jest taka
Tak, taki napęd dla nas, prawda? Tak napędza nas.
odskocznia od tego zwariowanego świata i po prostu to jest nasz taki zakątek, zielony zakątek, który my oddychamy.
To jest takie otwieranie się może, nie tylko siedzenie w domu, we własnym ogródku, tam robienie czegoś, tylko jeszcze to, po prostu to jest jakby taka, poszerza się krąg znajomych, przyjaciół.
Tak. Tak. Dokładnie.
My fajnie spotykamy się później jeszcze po tych
Tak.
Mhm.
sobota, niedziela, spacerki nasze, <laughs>
Tak, tak.
Spacery, tak.
wspieramy się w różnych takich, tak.
Wspieramy się, tak.
Także naprawdę,
To jest też pewna zmiana, Tereska, o której mówisz,
Tak.
tak, to
bo wy
Właśnie.
bardzo.
zbudowałyście jakąś trwałą relację, trochę jakąś taką, nie wiem, myślę sobie, że to czasami nawet może jakąś taką grupę samopomocową, tak?
Tak, te relacje.
Że jesteście jakąś taką grupą, która się właśnie mocno wspiera.
My to nazywamy grupa wsparcia.
Tak, grupa wsparcia.
Tak, my jesteśmy grupą wsparcia.
Po prostu jak sobie pogadamy, <laughs> tak
<laughs> Aha.
Ponarzekamy,
ponarzekamy,
Narzekamy.
pośmiejemy.
to idziemy.
Też.
Czasem tak było, że jakieś takie wieczorkiem, na przykład w niedzielę miałyśmy te spotkania, takie spacery tam kilkugodzinne. I na przykład wiało tak, deszcz padał, zimno i ja pod tym kocykiem tam sobie leżę i mówię, i telefon mam, no to idziemy na spacerek. A ja tak pomyślałam, Boże, jak mi się nie chce, tak fajnie mi tu w domu. <laughs> Ale w końcu nie, zbieram się, idę i nigdy nie żałowałam.
Mhm.
Po prostu wróciłam z tego spaceru taka ożywiona, w ogóle super, naprawdę, że nigdy, <laughs> mówię, to mówię, że nie chce mi się, ale później nigdy nie żałuję.
Mhm. Czyli też taki sposób.
No także fajnie, fajnie.
Okej.
Także takie przyjaźnie też powstały, no nie czuję się tak może zamknięta w tym swoim tam, tej swojej posesji.
Mhm. No i jakoś też...
Tylko takie, tak, otwiera się na ten i no fajnie, fajnie bardzo.
Mhm. No samotności w Koszajcu to raczej się nie zazna.
No nie, o właśnie.
Raczej nie, raczej nie.
<laughs> Nie ma mowy o samotności.
Ale też przyciągamy do nas
Tak.
Tak.
no, ludzi tak naprawdę z różnych okolic, tak właściwie i z Piastowa
Mhm.
Tak.
przyjeżdżają. Tak jak ostatnio sadziliśmy czosnek, już tak właściwie kończyliśmy pracę, nagle przyszedł mój brat, przyniósł kaszankę, no żeby tak po pracy sobie usiąść i zjeść coś ciepłego. Przyjechała Marta z Piastowa z rodziną, przywiozła bułeczki, tak, no, chociaż troszkę pograbić, coś tam wsadzić, tak,
Bułeczki pyszne, tak. Tak. No właśnie i
Tak.
żeby razem coś zrobić wspólnie, więc
o to chodzi.
Mhm.
to takie jest, no bardzo ważne, bardzo ważne.
A poza tym te I wyjazdy
No, jest to taka
Chyba
integracyjne, prawda?
radość,
największa właśnie
Te
naprawdę.
wartość,
Tak,
wyjazdy,
że
wyjazdy.
no.
jesteśmy razem.
No.
Tak,
Tak.
Rzeczywiście.
tak.
Ja zawsze miałam, <clears throat> przepraszam, duszę społecznika i jak zamieszkałam w Koszajcu, no, zaczęło mi po prostu brakować. No bo praca pracą, ale potem nic.
Mhm.
Tylko i wyłącznie ja i moje zainteresowania takie moje indywidualne. I dzięki temu, dzięki fundacji, ja po prostu tu się odnalazłam. W taki pełny sposób, można powiedzieć.
Mhm. Mhm.
Ale
To dla mnie jest bardzo jest ważne.
jeszcze kultywujemy, dobrze się wyraziłam?
Tak.
Może dobrze, nie wiem, zaraz ci powiem.
Na pewno dobrze. <laughs> Tutaj tylko dobrze.
<laughs> Tradycje, obrzędy, kolędowanie, bardzo ważne.
Mhm. I to jest dla ciebie ważne?
Tak, tak.
Bardzo ważne. Tak, bo przeważnie tu teraz to każdy jest zamknięty i no jeszcze do tej pory, no nie każdy tam nam otwiera, prawda, jak śpiewamy czy tam kolędujemy, ale są nawet młodzi, którzy są otwarci na to i przyjmują to ze zrozumieniem, tak?
Mhm.
No ale pamiętacie, jak ludzie cieszyli się, jak nas widzieli?
Ale to...
Tak.
Jak oni nawet mieli łzy w oczach.
Mhm.
Naprawdę, że my do nich wyszliśmy, że śpiewaliśmy razem.
Tak, to mówisz o
O
O kolędowaniu, tak.
kolędowaniu teraz.
kolędowaniu, tak, tak.
Mhm.
Więc to takie było dla nich, no oni nie pamiętali, kiedy w ogóle coś takiego było w Koszajcu, może kiedyś, czy w ogóle było.
Czy było?
Czy w ogóle było tak?
Więc naprawdę to było takie wzruszające
No ja będąc dzieckiem to
No właśnie,
bardzo.
kolędowałam, tak.
a to jest taki nasz powrót do
Też
Tak,
Tak.
dzieciństwa,
tak, tak.
tak, tak, też.
naprawdę.
No.
Mhm.
Poza tym dzięki fundacji wyjechaliśmy w różne miejsca na wycieczki.
Tak, tak.
No.
Wiesz, Tereska, można powiedzieć, że to dzięki fundacji, ale to była twoja decyzja, że ty chcesz wyjść z domu i chcesz to zrobić, no bo równie dobrze mogłabyś się okopać i
SUP, tak, ale no, no.
Tak.
powiedzieć, że fundacja nic nie robi i albo że nie ma fundacji, udawać, że jej nie ma i albo nie być w ogóle gotową, żeby się przyłączyć, a jednak jesteś, tak, w tej grupie.
Mhm. Dużo chętnych jest, tak, i jeszcze dużo chętnych,
Mhm.
No ale
prawda? Nie, tak, ale no wiesz, <laughs> razem wspólnie,
Więc to też jest dzięki tobie. <laughs> Dzięki każdej z was, no bo
dokładnie, bo sama fundacja,
tak.
To też
jako fundacja
Tak,
zachęcamy, tak?
bez nas to jest...
tak.
Mhm.
Tak.
to jest tylko...
No, my tworzymy to.
A pamiętacie moment, dzień, jak no, na papierze powstawała ta fundacja, że się tak wyrażę, bo to było u mnie w domu akurat.
Tak.
Ja pamiętam.
O, to ja nie pamiętam.
O. <laughs> No widzisz.
No, słuchamy, chętnie się...
Nie było, nie, słucham.
Naprawdę, zebrało nas się z 5, 6 osób, czy 7. Ania wszystko objaśniła, po co, na co, dlaczego jest nam to potrzebne. Wszyscy chętnie oczywiście przystąpiliśmy do tego.
Mhm.
I to był taki moment.
No, tak jak no właśnie powiedziałyście, że jeżeli nie ludzie, no to co to za fundacja? Bo
Tak.
Dokładnie, sam papier.
fundacja może mieć właśnie nazwę, być wpisana do tego KRS-u i po prostu gdzieś tam wisi informacja, że jest taka organizacja w Polsce, no ale może być uśpiona i nie prowadzić w ogóle żadnych działań, a jednak no tutaj sporo się różnych rzeczy dzieje, które tworzycie.
Dokładnie.
I to jest piękne, że znajdujecie na to czas, bo właśnie jak wy to robicie, że wy znajdujecie ten czas. Takie może powiedzcie słuchaczkom i słuchaczom, jak wygospodarować, <laughs> jak zarządzać sobą w czasie, żeby znaleźć tą przestrzeń na wolontariat, na aktywność.
Ale zostawia się wszystko i się
No?
Tak, oczywiście.
idzie.
Oczywiście, że tak.
Dokładnie.
Ja wychodzę z założenia, <laughs> tak,
Także znajdzie się, jak ktoś chce,
Słuchajcie.
że są rzeczy ważne i ważniejsze.
to czas znajdzie. Po prostu to... Tak.
Mhm.
To wystarczy chęci.
No to jest dla mnie bardzo ważne, więc zawsze znajdę na to czas. Mogę odłożyć inne swoje sprawy domowe, które potem zrobię.
A liczyłyście kiedyś, ile wam zajmuje tak w miesiącu na przykład albo w roku to takie zaangażowanie w fundacji?
Ale
Ile to jest godzin?
Nie.
no nie, Ania.
Nie.
Ja nie wiem.
Nie.
Tak.
Nie mam pojęcia, bo my to robimy tak po prostu z serca i z
<laughs> Bez liczenia. Tak.
Tak.
W
radością i nawet
Dokładnie.
ogóle nawet nie patrzę na to, czy to
się nie zastanawiamy
Nie.
czas mi zabiera.
nad tym.
Po prostu mamy chęci
No właśnie.
Jest lato, jest susza, no to trzeba podlewać, nie ma opcji.
i idziemy.
Mhm.
I wtedy ja akurat nie chodzę, ale dziewczyny chodzą ciągle, żeby podlewać. Teraz jest łatwiej, ale wcześniej było trudno.
Podlewać ogród przyjazny
Tak.
Ogródek.
pszczołom.
Tak.
Mhm.
Trochę zastawu wybieraliśmy troszeczkę nam Adam Adamczyk nam wodę tam w butelkach też nam szykował.
No nie no, panowie nam pomagali przecież, tak, tak. Miecio przecież
Tak.
Tak, i pan
Pan
oczywiście,
Mietek, i pan
Miecio.
tak,
Marian.
Tak.
tak, tak.
Mhm.
Więc możemy liczyć.
Tak.
Mamy naprawdę na kogo liczyć.
Tak, mamy. No.
Tak, panowie nam pomagają.
Ale jak Ania zadałaś takie pytanie, to dziewczyny od dzisiaj będziemy sobie liczyły, zrobimy sobie taką listę i pisały godziny, żeby za 10 lat móc powiedzieć.
Mhm. Tak, tabelkę. Godzin. No powiem Wam, że ja trochę to liczę, to znaczy tak sobie uśredniam. Wiadomo, że no to jest trudno, żeby dokładnie obliczyć, no ale nawet do tych projektów, które mamy, no to staram się wyliczać.
Tak.
No i zobaczcie, no na przykład taki krąg czosnkowy, no to już poświęciliśmy, my jako tam grupa, która przyszła i sadziła, rozgarniała ziemię, no to to już było około 2 godzin, tak? Ale oczywiście był tam jeszcze wcześniej ten czas przygotowawczy, gdzie wujek Jacek i pan Marian przygotowywali ten teren i też poświęcili kilka godzin.
Tak. Dokładnie.
Jak przychodzicie pielić, to to nie jest 5 minut, tylko przychodzicie
No oczywiście.
No nie.
pielić i mniej więcej ile czasu was nie ma w domu?
No i 2
2
2 godziny.
godziny.
godziny,
2-3 godziny,
Tak.
2,5, no różnie.
no.
Mhm.
Dokładnie.
Mówimy, że idziemy na godzinkę, ale to
Tak, oczywiście.
Tak, a nam się przeciąga.
się tak schodzi.
<laughs>
No bo to jest kawałek terenu.
Ale tak, i kawałek teren, ale później jeszcze posiedzimy sobie, porozmawiamy.
Ale w miłym towarzystwie czas.
Tak.
No, także tak fajnie.
A powiedzcie mi, o czym byście tak marzyły? Jakie są wasze takie myśli właśnie tak w kierunku tej działalności lokalnej? Co wam się tam marzy lokalnie?
No, świetlica.
<laughs> Świetlica.
<laughs> Świetlica.
Kawałek
Kawałek dachu nad głową.
Tak, tak, bo tu jest
dachu nad głową.
<laughs> Tak,
problem,
Tak, żeby
no.
oczywiście.
tak zamknąć.
Tak, czy właśnie to jest taki ważne.
Żeby o taki stoliczek jak tutaj wstał, krzesełek trochę, jakieś powiedzmy, no, tak,
Takie neutralne miejsce, tak, ale właśnie.
Tak, i żebyśmy mogły co drugi wieczór, każdego wieczoru mieć gdzie pójść na
sobie, tak. <laughs>
No.
Czy coś jeszcze? Czy jeszcze macie jakieś marzenia związane z tą waszą aktywnością lokalną?
Ojej, żebyśmy bardzo długo żyły i razem mogły długo robić jeszcze więcej.
Jej.
I żebyśmy tak
To ja mogę mieć takie...
Tak, tak, tak.
organizowali różne wycieczki, wyjazdy, tak. No i taki rajd rowerowy, żeby zorganizować.
Aha.
Tak właśnie, tak w tym kierunku.
Nie, ale wycieczki, same wycieczki są, słuchajcie, jak dla mnie to są bardzo takie, no, <laughs> brakuje mi słowa, przepraszam.
Wycieczki.
No to opisz, opowiedz nam to.
Nie, to znaczy, no bardziej takie edukacyjne, no, bo
Mhm.
No jeszcze.
dużo rzeczy możemy się dowiedzieć, prawda, na przykład te ceramiki, no o ceramice, no tutaj, tak.
Mhm.
No i nie tylko ogólnie, no.
Bo mamy te warsztaty zawsze są tak załatwione, znaczy tak organizowane, że możemy tam coś tam z tej gliny ulepić, <laughs> później coś możemy <clears throat> pierniczki też przecież robiłyśmy, no
Że... Tak, warsztaty. Tak. Też. No.
Mhm.
w takich różnych miejscach, w Ćmielowie to porcelany, tak.
Tak.
No coś tam zawsze, <clears throat> przynajmniej tak, tak.
No teraz balsamy do ciała były, tak. Też z ziół.
O, jeszcze poza tym te spotkania też takie fajne, związane właśnie jakoś z gimnastyką,
No.
Mhm.
czyli tak, no żeby tak
dla zdrowotności.
Zdrowie, no.
Tak, tak, tak.
pilates, który był też super, no to jest właśnie tak,
Mhm.
No.
to dla nas, no nie musimy nigdzie jeździć, tylko mamy to na miejscu, po prostu organizowane <laughs> na świeżym
Nie zapomnijmy o pani tej. O Parzęckiej naszej.
Okej.
powietrzu.
Ale powiedzcie
Tak jest.
No takie fajne rzeczy.
mi jeszcze, bo już nasza rozmowa powoli dobiega końca.
Dużo.
Słuchają nas osoby, które może nigdy już nie angażowały się w działalność lokalną, w taką właśnie działalność w małej miejscowości, może w dużej miejscowości, to bywa różnie. To jakbyście miały jednym zdaniem, każda z Was, zachęcić taką osobę, to co byście tej osobie powiedziały, to zapraszam Was, żebyście po prostu zachęciły do tej działalności. Dlaczego warto tak jednym zdaniem dla tej osoby, która jeszcze się waha?
Załóż dobre buty, wyjdź z domu i tam, gdzie jest taka grupka ludzi, idź do nich, porozmawiaj. Spytaj się, co możesz zrobić.
Mhm.
Dzięki.
Powiedzmy.
Dziewczyny, a wy co byście powiedziały takiej osobie?
Tak, rozejrzyj się wokół siebie.
No.
Może ktoś właśnie potrzebuje ciebie, żebyś do tej osoby przyszła, tak? Żeby razem coś stworzyć, żeby... No tak trudno mi jest powiedzieć, ale właśnie, żeby tak się otworzyć na tego drugiego człowieka, tak?
No i kochać się za to.
Tak, żeby nie zamykać się w domu, tylko wyjść po prostu, być z ludźmi i wtedy to pomaga nawet w takich fajnych relacjach, bo poznaje się kogoś, drugą osobę.
Żeby się nie... Tak, tak. A właśnie.
Można czasem komuś pomóc w czymś tam, prawda? Bo tak,
Tak. Nie zamykajmy się. Przede wszystkim nie
Tak, mówię.
żeby się otworzyć na innych.
zamykajmy się na drugiego człowieka, tak.
Bo tutaj
Założyć wygodne buty i wyjść z domu.
Tak jest, bo naprawdę warto.
Tak, tak, na spacer. Warto, warto.
Tak.
Rozglądać się wokół siebie.
Tak.
Oczywiście.
A u nas jest teraz bardzo ładny trotuar.
Nawet bezpiecznie można spacerować.
Jest bezpiecznie, można
teraz
To tak,
spacerować.
tak
widzę, że to już wszyscy słuchacze są
Tak, tak,
doczekaliśmy się.
zapraszani na te wycieczki po Koszajcu.
tak. Bardzo.
Natomiast nie wiemy, w jakich miejscowościach nas słuchają, ale mam nadzieję, że różne osoby zaangażują się w wolontariat, rozejrzą się, może zobaczą
Dokładnie.
Mhm.
właśnie, znajdą jakiś obszar dla siebie i będą tak szczęśliwi i pełni energii jak wy. Bo wy jesteście takim, ja was tutaj widzę, znam was już od lat i widzę też, jak się zmieniacie i jakie to są piękne zmiany, jak właśnie nabieracie też często pewności w tym, że przecież mogę, przecież ja mogę wyjść i to powiedzieć, przecież ja nie muszę się na wszystko zgadzać, ja mogę powiedzieć, że się na
Właśnie.
Tak, tak.
coś nie
To jest...
Ten
zgadzam.
Tak.
Ja mogę okazać to, że się cieszę, że jestem szczęśliwa, ale mogę też powiedzieć, że jest mi źle i jest mi smutno
dystans też, tak, do siebie.
Dokładnie.
Mhm.
i coś takiego pięknego zbudowałyście i bardzo Wam tego gratuluję i mam nadzieję, że będziecie w tych działaniach koszajeckich jak najdłużej. Chociaż oczywiście piękne też by było to, jakbyście się angażowały też w innych aktywnościach, nie wiem, w Brwinowie, w Pruszkowie, bo ja tak nie mogę was tak zawłaszczać tylko dla tej fundacji, więc mam nadzieję, że będziecie się właśnie rozwijać w tych różnych obszarach, ale że właśnie gdzieś ta fundacja będzie zawsze blisko waszego serca. Więc bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą rozmowę, a rozmawiały dzisiaj właśnie ze mną Agnieszka Boniecka, Marianna Pękala, Teresa Tyniec i Bożena Łukawska. Dzięki dziewczyny i powodzenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Kochamy cię, Aniu. Za wszystko. Za wszystko, że nas, wiesz, też mobilizuje.
Ja Was też.
Zgromadziła się.
Tak.
Dzięki.